Pandemia przybiera na sile. We wtorek 23 listopada Ministerstwo Zdrowia potwierdziło blisko 20 tysięcy nowych zakażeń koronawirusem.
Wirus nie odpuszcza. W naszym regionie, właśnie w Wielkopolsce, mamy w konińskim szpitalu 84 łóżka dla pacjentów zarażonych COVID-em. Wśród tych łóżek jest 6 łóżek intensywnego nadzoru. Pacjentów mamy w tej chwili 75, jest też 3 pacjentów wymagających intensywnego nadzoru i ci pacjenci leżą na oddziale OJOM-u.
Najwięcej zakażeń odnotowano w województwie mazowieckim. Wielkopolska plasuje się aktualnie na drugim miejscu pod względem liczby nowych przypadków zakażenia koronawirusem. W związku z rozpędzającą się czwartą falą pandemii, Porozumienie Pracodawców Ochrony Zdrowia wydało specjalny komunikat.
Apelujemy do wszystkich o to, aby poważnie potraktowali pogarszającą się sytuację epidemiczną w kraju. Nic nie zwalnia nas od przestrzegania zasady DDM – dystans, dezynfekcja, maseczka. Co więcej, dochodzi jeszcze jeden obowiązek – szczepienia, czyli teraz to SDDM.
Podkreśla Bożena Janicka, prezes Porozumienia Pracodawców Ochrony Zdrowia. Do kwestii ewentualnego zaostrzenia restrykcji odniósł się na antenie Radia Z Adam Niedzielski. Minister zdrowia przyznał, że szczyt czwartej fali pandemii może nastąpić w tym lub w kolejnym tygodniu.
Przyjmujemy sobie taką cezurę mniej więcej połowy grudnia i jeżeli nie będziemy mieli do tego czasu wyraźnego spadku zakażeń, to to na pewno będzie zmuszało nas do podjęcia takich działań, które mogą okazać się bardziej dolegliwe.
Wśród zakażonych największy odsetek stanowią osoby niezaszczepione.
Z reguły to są pacjenci w wieku 70 lat, ale też 30% z tych pacjentów, no niestety, nie osiąga jeszcze 50 roku życia, czyli to jest właściwie, jak mówiła, ten wiek, którym ci ludzie albo się nie zaszczepili, albo rzeczywiście nie dokończyli szczepienia. Jest to około 20% osób zaszczepionych, ale zaszczepienie nie oznacza pełnej odporności. Bywa tak, że albo ta odporność się nie wytworzyła, albo szczepienie było zbyt późno podane i niestety choroba się już rozwinęła, albo jakiś taki, myślę, w organizmie proces, który nie pozwala na wytworzenie tej odporności.
Obecnie w wielkopolskich placówkach zajętych jest około 1150 łóżek spośród 1550 i blisko 60 spośród 100 respiratorów. W związku z aktualnym zapotrzebowaniem Wojewódzki Szpital Zespolony w Koninie zwiększy liczbę łóżek do 111.